Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o uprawie tego pięknego krzewu, czyli pęcherznicy. Pęcherznica jest pięknym krzewem dorastającym nawet do 3 metrów, ale przy przycinaniu możemy ją trzymać na jakiej wysokości chcemy. Nawet tak jak tutaj jest przycinana co roku, już trzeci rok tutaj rośnie, jest zagęszczona. 6 sztuk jej się tutaj znajduje. Po prostu przycinamy jak chcemy wiosną. Ma piękne bordowe liście. To są nowe przyrosty, dlatego tego jeszcze nie widać, ale w jesieni będzie widać. To jest akurat odmiana Red Baron. Jest też ładna kalinolistna, jest też ładna o złotych liściach, jest też Diabolo ładna. Ale o popularnych odmianach pęcherznicy będzie oddzielny filmik. Nie lubi nawożenia, lubi ziemię kwaśną, ale widzicie, mimo że tu jest agrowłóknina, chwastki i tak przerastają. Lubi korowanie, żwirowanie. Tutaj ja ją puszczę do wysokości płotu i będzie przycinana na żywopłot. Jeżeli moje filmiki się Państwu podobają, zapraszam do subskrypcji kanału. Więcej interesujących porad znajdziecie Państwo w moich poprzednich filmikach. A w następnym odcinku opowiemy sobie o tym, jak zrobić efektowne ogrodowe kompozycje. Serdecznie na te odcinki zapraszam i życzę Państwu miłego dnia. Pozdrawiam.